Cześć, witam Was w kolejnym materiale na kanale Gdzie zaczyna się wojsko. Dzisiaj zajmiemy się tym, co internet lubi najbardziej z rzeczy wojskowych, czyli czołgami. Zaczniemy od oczekiwanego przez wszystkich czołgu Leopard 2PL, czyli polskiej modernizacji czołgów Leopard 2A4. Na targach zobaczyć można było jeden z pierwszych produkcyjnych egzemplarzy tego czołgu. Był to jeden z czterech polskich czołgów zmodernizowanych do tego standardu w Niemczech przez partnera modernizacji, czyli zakłady Rheinmetall Defense. Docelowo zmodernizowane mają być wszystkie 142 czołgi tego typu, jakie posiada polskie wojsko. Zewnętrznie zmodernizowany czołg ma kilka elementów, które odróżniają go od wersji bazowej, z której się wywodzi. Najbardziej widoczny to dodatkowe opancerzenie i co ciekawe, na pancerzeniu widać również dodatkowe punkty montażowe względem rozwiązania, jakie było pokazywane kilka lat temu. Był to czołg demonstracyjny własność Rheinmetall Defense. Na pewno te dodatkowe mocowania pancerza pomogą w przypadku, gdyby panele opancerzenia znacznie wzrosła ich masa, na przykład w wyniku napełnienia ich wodą podczas pokonywania przeszkody wodnej. Inne widoczne elementy modernizacji to pojemniki transportowe umieszczone w tylnej części wieży oraz nowy panoramiczny przyrząd obserwacyjny dowódcy Peri R17A3, który w odróżnieniu od przyrządu na czołgach wersji A4 wyposażony jest również w kanał termowizyjny z polską kamerą termowizyjną KLW-1 Asteria. Podobna kamera została również zainstalowana w celowniku działo nowego, czyli w przyrządzie MS-15. Jednak to, co wyróżnia ten czołg, to rzeczy, których nie widać aż tak bardzo. Na przykład modernizacja armaty z programatorem pozwalająca na użycie amunicji programowalnej, czy też amunicji o większym ciśnieniu oraz zastąpienie hydraulicznych systemów napędów i stabilizacji uzbrojenia oraz wieży nowym systemem elektrycznym. Dodatkowym wyposażeniem jest również generator pomocniczy, czyli tak zwane APU, umieszczone w kadłubie. Pierwsze cztery wozy mają być wykonane i prawdopodobnie już zostały wykonane w Niemczech. Kolejne 12 wozów ma zostać zmodernizowanych w zakładach Bumar-Łabędy przy udziale niemieckich specjalistów, natomiast resztę modernizacji ma przeprowadzić już polski zakład samodzielnie w oparciu o bazę komponentową tutaj opracowaną w tych pierwszych wozach, no ale już bez udziału bezpośredniego strony niemieckiej. Problem jest taki, że w tej chwili MON zwleka z zamówieniem tej modernizacji. Oficjalnie nie jest wiadomo, jaka jest tego przyczyna. Nieoficjalnie można się dowiedzieć, że najprawdopodobniej chodzi o niewystarczający poziom ochrony, jakie zapewnia opancerzenie wozu. Tutaj warto wspomnieć o tym, że opancerzenie wozu zostało zmienione tylko w tym względzie, że zostały dodane dodatkowe panele.
Natomiast opancerzenie, które znajduje się w komorach wieży czy kadłuba, które znajdowało się tam od momentu wyprodukowania tych wozów, nie zostanie w wyniku tej modernizacji zmienione. Dalej widzimy drugi wóz Leopard 2, tym razem to jest Leopard 2A5. Tutaj, jak wiadomo, w ramach PGZ nastąpił podział, także inny podmiot jest odpowiedzialny za te czołgi. Na tych czołgach na pewno jest mniejsza potrzeba, jeśli chodzi o modernizację, natomiast są tu elementy, które na tych czołgach można by również poprawić. Na tym konkretnym wozie demonstrowanym w tym roku widzimy na przykład zastosowanie karabinów maszynowych UKM 2000 produkcji zakładów mechanicznych w Tarnowie w miejsce niemieckich karabinów maszynowych MG3. Powodem takiej wymiany, jeżeli Ministerstwo Obrony Narodowej postanowi zastosować ją, jest to, że do karabinów MG3 w Niemczech nie są produkowane już części zamienne. Oczywiście mogą być tutaj również próby innych rozwiązań, na przykład pozyskania części zamiennych do karabinów MG3 z innych źródeł, na przykład z Turcji, co myślę, że powinno być rozważone. Natomiast instalacja nowych karabinów maszynowych innego typu na pewno jest to jakimś rozwiązaniem tego problemu. No i tutaj dobrze wiedzieć, że dysponujemy taką opcję. Inne zmiany na tym wozie to zastosowanie w celownikach, tak samo jak na Leopardzie 2PL, polskich kamer termowizyjnych, zarówno w celowniku MS-15, jak i w Peri R-17 oraz zastosowanie nowego typu radiostacji, taka jaka jest stosowana w morskiej jednostce rakietowej w dywizjonie wyposażonym w system pocisków NSM. Przy okazji warto może tak jako ciekawostkę zauważyć taką rzecz, że pomimo zwiększenia poziomu opancerzenia wozów w wersji 2PL, to jednak nie wnoszą one wszystkich zmian, jakie zostały zastosowane na przykład w wozach wersji A5. Tutaj Wam przedstawię na przykład kołnierz taki wokół łożyska wieży. W wersji 2PL wygląda on tak samo jak w wersji A4. Tutaj właśnie widoczny jest taki kołnierz. Natomiast jeżeli spojrzymy na dokładnie to samo miejsce w wozie w wersji 2A5, to widzimy, że miejsce to zostało wzmocnione, podwyższone zostało opancerzenie wieży. Rozwiązanie to konkretne modernizacji wozów Leopard 2 do wersji PL zostało wybrane. Rozwiązanie to ma sens, jeżeli jest to rozwiązanie tańsze od głębszych zmian, jakie możemy zobaczyć chociażby na wozach w wersji A5. Natomiast trzeba mieć świadomość, że jednak to trzymanie się tej linii rozwojowej wozów w takich wersjach jak używane przez Bundeswehrę, to jednak są głębsze zmiany i bardziej kompleksowe zajęcie się problemami tego czołgu. Konkurencyjna oferta firmy KMW właśnie zakładała możliwość przebudowy polskich wozów w wersji A4 i wprowadzenie w nich zmian analogicznych jak w wozach w wersji A5 i innych późniejszych. Dalej możemy powiedzieć kilka słów na temat czołgu PT-91. W tym roku tak naprawdę zakłady Bumar-Łabędy, jeśli chodzi o PT-91, nie pokazały niczego nowego. Jest to ten sam czołg, który można było zobaczyć w zeszłym roku. Jedyne, czym się różni, to zastosowaniem patriotycznego kamuflażu.
Dużo ciekawsze tutaj jest spojrzenie na peryskopowy celownik termowizyjny PCT-72, który ma się znaleźć na modernizowanych polskich czołgach T-72, na których modernizację podpisano umowę. Celownik ten pokazywany był na stoisku Przemysłowego Centrum Optyki, czyli producenta. Zastąpi on standardowy nocny celownik, jest zamontowany na czołgach T-72, rozwiązanie całkowicie przestarzałe i nieodpowiadające realiom pola walki dzisiejszego. Jest to rozwiązanie z lat 80., a w tej dziedzinie, czyli obserwacji w trudnych warunkach, tak naprawdę postęp był ogromny przez te lata. Jak widzimy tutaj właśnie sam celownik z okularem oraz obok monitor, który znajdzie się na stanowisku dowódcy zmodernizowanego czołgu. Ciekawe jest to, że nie zastosowano tutaj odłączanego okularu OLED, takiego jak na zmodernizowanych z tą samą kamerą termowizyjną KLW-1 czołgach PT-91, gdzie ten okular jest mocowany na celowniku dziennym TPD obok okularu właśnie tego celownika, co pozwala na zachowanie większej ergonomii dla załogi. I dlatego myślę właśnie, że tutaj wolę przedstawić ten celownik PCT-72, ponieważ jest to rozwiązanie, które faktycznie trafi na polskie czołgi, do polskich żołnierzy, a nie tylko jest demonstratorem czegoś, co tak naprawdę sprzedaliśmy do Malezji ileś lat temu i nie ma specjalnego wpływu na to, co w tej chwili jest w naszym wojsku. No, oprócz czołgów wystawianych tutaj przez krajowe firmy i oprócz tych demonstratorów i rozwiązań, które odpowiadają jakby uzbrojeniu naszego wojska, czyli czołgów Leopard 2 czy T-72, mamy czołgi naszego sojusznika amerykańskiego. Konkretnie można było zobaczyć czołg M1A2 Abrams oraz wóz zabezpieczenia technicznego Herkules. No, zaczniemy od czołgu, który jest chyba wszystkim znany. Jest to bardzo dobry czołg. Ogólnymi parametrami, jeżeli chodzi o uzbrojenie takie jak armata, karabin maszynowy, to mniej więcej odpowiada czołgom Leopard 2. Natomiast chciałbym się przyjrzeć takim aspektom, które wyróżniają ten wóz. Jako że miałem okazję podczas targów z nim troszeczkę poobcować, to właśnie skupię się na takich ciekawostkach. Po pierwsze stanowisko kierowcy, którego chyba za bardzo nie sfilmowałem, natomiast miałem okazję po prostu wsiąść w nim i był to normalny szok, było to doznanie zupełnie nietypowe, ponieważ stanowisko kierowcy w czołgu M1 Abrams to jest tak naprawdę ma kształt leżanki, jest bardzo nietypowe w porównaniu do tego, co można zobaczyć na T-72 czy na Leopardzie i bardzo wygodne przy okazji. Jeżeli ktokolwiek z Was będzie miał okazję, w tej chwili mamy taką sytuację, że bardzo często są amerykańskie czołgi obecne na jakichś uroczystościach, czy jeżeli żołnierze mają okazję ćwiczyć i po prostu mają taką sytuację, że mogą zapoznać się z tym sprzętem amerykańskim, to serdecznie polecam zapoznać się, jak wygląda stanowisko kierowcy w Abramsie, ponieważ jest to bardzo ciekawe. Po drugie mamy wieżę, gdzie znajduje się większość załogi czołgu. No tutaj ogólny układ wieży jest znowu podobny do Leoparda 2. Natomiast co odróżnia go nie tylko od T-72, gdzie jest bardzo ciasno, ale nawet od Leoparda, to ogromna ilość miejsca w wieży, która ta przestrzeń nie jest aż tak bardzo zajęta i na przykład jest możliwość bardzo łatwego dostępu z pozycji na przykład dowódcy czołgu Abrams do pozycji ładowniczego i oczywiście w drugą stronę, co pozwala na przykład na udzielenie pomocy, jeżeli sytuacja tego wymaga innemu członkowi lub po prostu na zmianę pozycji wewnątrz wieży, co nawet w Leopardzie w porównaniu do Abramsa jest nieco utrudnione i jest nieco ciaśniej. Nie chcę tu się skupiać na tych parametrach papierowych, bo tego jest w internecie mnóstwo, ale chodzi o to, że mając kontakt faktyczny z tym czołgiem i widząc te rozwiązania, jeśli chodzi o ilość miejsca, o ergonomię, no to jest naprawdę nieźle. Ten czołg, trzeba przyznać, że robi bardzo pozytywne wrażenie. Drugim amerykańskim wozem pokazywanym obok czołgu Abrams był wóz zabezpieczenia technicznego M88A2 Hercules. No, to jest to wóz, który wbrew pozorom, wbrew temu, co się może wydawać, on w ogóle nie bazuje na czołgu M1 Abrams. Nie ma specjalnie unifikacji między tymi wozami, ponieważ i napęd jest inny. W przypadku czołgu Abrams jest to turbina gazowa, taka podobna jak w czołgu T-80. W przypadku M88 jest to silnik diesla. Nawet gąsienice nie są wymienne. Jak zapytałem tutaj członka załogi, mówi, że M88 ma cięższe gąsienice, żeby bardziej wgryzać się w ziemię. Możliwość zaobcowania daje zupełnie inny odbiór niż tylko porównywanie jakichś teoretycznych parametrów technicznych. Trzeba pamiętać, że M88 jest już bardzo starym wozem, przynajmniej jeżeli chodzi o rozwiązania konstrukcyjne, ponieważ wszedł on do służby mniej więcej w tym samym czasie co czołg M60, ale tak naprawdę bazuje on na wcześniejszym czołgu, czyli na czołgu rodziny Patton M48. Oczywiście wóz ten był sukcesywnie modernizowany przez lata, w szczególności wersja A2, która powstała właśnie, żeby współpracować z cięższymi wersjami czołgu M1 Abrams. W tej chwili, ze względu na to, że najnowsze wersje czołgu M1 Abrams, konkretnie M1A2C i M1A2D, ich masa zbliża się już do 70 ton i mówimy tu o 70 tonach metrycznych, nie 70 tonach krótkich. No, żeby móc zabezpieczać skutecznie te wozy, również potrzebna jest modernizacja i ma powstać w najbliższym czasie wóz M88A3, który będzie dysponował odpowiednim wyposażeniem do tego, żeby właśnie skutecznie te wozy wspierać. Jeżeli mamy do czynienia z europejskimi wozami zabezpieczenia technicznego, no w Polsce mamy zarówno wozy niemieckie, jak i wozy polskie, które powstały na bazie czołgów T-72 i T-55, no to generalnie po opróżnieniu tej wanny kadłuba czołgu jest przestrzeń do wykorzystania. Natomiast tu zrobiono zupełnie inaczej, ponieważ w tym miejscu tej wanny kadłuba umieszczono mechanizmy różnego typu, przede wszystkim w przypadku M88 są to wyciągarki i systemy hydrauliczne. Natomiast sama załoga znajduje się wysoko. Podłoga tego przedziału załogowego znajduje się na wysokości półek gąsienicowych tego wozu.
Załoga jest trzyosobowa. Po lewej stronie siedzi kierowca w przedniej części, po prawej stronie lustrzanie do niego siedzi członek załogi obsługujący wyposażenie wozu, natomiast nieco do tyłu, w środku, dysponujący własną kopułą obserwacyjną, siedzi dowódca wozu. Co najbardziej odróżnia te wozy amerykańskie od wozów europejskich, to jest posiadanie tak naprawdę takiego ramienia dźwigu, za pomocą którego przedmioty są podnoszone do góry za pomocą wyciągarki, ponieważ wozy europejskie, czy to polskie, czy to niemieckie, które u nas służą, czy inne rozwiązania służące w Europie, generalnie wyposażone są zazwyczaj w takie hydrauliczne ramię i dopiero na nim znajduje się dźwig. Tutaj to rozwiązanie ma swoje zalety i ma swoje wady. Zaletą takiego rozwiązania jest jego dużo większa nośność, ponieważ nie jest to rozwiązanie ruchome, także nie ma konieczności jakiejś stabilizacji większej wozu, ponieważ cały wóz stanowi tu stabilizację dla tego dźwigu i ten dźwig się nie przesuwa. Można go wyważyć, ten cały wóz, i sprawić, że on będzie mógł to podnosić dużo większe ciężary. Dwa wozy M88A2 stojące obok siebie są w stanie podnieść do góry czołg M1 Abrams. Jest to zdolność, której wozy europejskie nie posiadają. No ale natomiast inna sprawa jest jednak, jeżeli posiadamy ramię hydrauliczne, które jest obracane, możemy tutaj mieć dużo większą precyzję operowania nim i w przypadku takich typowych napraw to rzadko się zdarza, że istnieje konieczność podniesienia całego wozu. Zwykle podnieść trzeba na przykład power pack wyjąć z czołgu, czy w niektórych przypadkach konieczne jest podniesienie wieży. I widzę tutaj zalety tego wozu, natomiast nie imponują mi one aż tak bardzo. Bardziej mi się on wydaje ciekawym rozwiązaniem, bo jest inny, jest bardzo inny, niż rozwiązaniem jakimś genialnym, pomysłowym wyjątkowo, ponieważ te rozwiązania też mają swoje wady, które tu zastosowano. Podkreślić trzeba, że wozy M88A2 i potencjalnie A3 są oferowane polskiemu wojsku do zabezpieczenia właśnie ciężkich pojazdów, takich jak armatohaubice Krab, czy takich jak zmodernizowane ciężkie czołgi Leopard 2, które po modernizacji, tutaj możliwości wozów Bergepanzer 2 bazujących na podwoziu Leoparda 1 się kończą. No ale uczciwie muszę przyznać, że na innym stoisku stał również zmodernizowany Bergepanzer 2 Wisent, czyli modernizacja właśnie tych wozów do standardu dającego im lepszą możliwość, aczkolwiek znowu nie aż takie duże jak M88. No i tyle może na dzisiaj. Czołgi jak zwykle wiem, że są popularne, że Was ten temat interesuje, dlatego starałem się tutaj zamiast powtarzania jakichś takich danych powiedzieć coś ciekawego. Mam nadzieję, że usłyszeliście coś nowego, że czegoś nowego się nauczyliście. No jak zwykle zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, komentowania i udostępniania filmu, jeżeli tylko chcecie, żeby więcej takich filmów powstawało. Jeżeli nie chcecie, możecie dać lajka w dół. No i trzymajcie się. Usłyszymy się w następnym filmie.